Zimą zrealizowałeś wszystkie kilometry, które trener ci zalecił.
No wiadomo, każdy dostał indywidualną rozpiskę, więc trzeba było tego się trzymać. Był czas na odpoczynek, ale szybko to minęło. Później czas na pracę. Teraz już na dobre rozpoczęliśmy przygotowania.
Trener uznał, że jesteś już piłkarzem dojrzałym.
Na pewno jest to budujące, fajnie słyszeć takie słowa, aczkolwiek wiadomo, że jest zawsze coś do poprawy, trzeba pracować nad sobą, by stale rozwijać się. Także nie mogę teraz spocząć na laurach, tylko nadal robić swoje.
To, że na twojej pozycji jest coraz więcej zawodników, mobilizuje ciebie, czy jesteś zaniepokojony tym, że konkurencja tobie rośnie?
Nie, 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 wiadomo, rywalizacja może wpłynąć zarówno dobrze dla mnie, jak i dla całego zespołu. Jest praktycznie po dwóch zawodników na każdą pozycję, także mówię, to może wpłynąć tylko dla dobra drużyny.
Lipiec roku 2012 Mateusz Szałek przestaje być młodzieżowcem, wejdziesz w dorosły wiek dorosłego piłkarza.
Taryfa ulgowa, że tak powiem, minie, także trzeba wziąć się za siebie porządnie. No, tak jak wcześniej powiedzieliśmy, jest już to wiek, w którym trzeba grać, po prostu nie patrzeć się, czy jest się młodszym, starszym. Trzeba dawać się wszystko.